Cześć, witam wszystkich na kanale Wiki the Amazon. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem odnośnie Charlotte Dujardin, a konkretniej to będzie kolejny filmik odnośnie jeźdźców świata. Konkretniej drugi, bo zapomniałam, że jakiś czas temu nagrałam filmik o Jarosławie Skrzyczyńskim, więc jakby co, to znajdziecie link w opisie. I pokrótce Wam wyjaśnię, prawdopodobnie większość z Was zna już Charlotte z olimpiad i tak dalej, ale powiem o niej tak mniej więcej troszeczkę najważniejszych rzeczy. Czyli to jest brytyjska Amazonka, startuje ona w dresażu, jej podstawowym koniem przez jakiś czas, o ile wiecie, był Valegro. Ma takie osiągnięcia na swoim koncie jak wygrane złoto w Londynie w 2012 roku indywidualnie. Złoto także wygrała drużynowo też w 2012 roku w Londynie i ma także wygrane złoto w Rio w 2016, też indywidualnie, i srebro zdobyła drużynowo też w Rio w 2016 roku. I w zasadzie to tyle, jeśli chodzi o jej osiągnięcia. Wszystkie te osiągnięcia były na Igrzyskach Olimpijskich, więc to jest bardzo na wysokim poziomie.
Unbelievable.
Mam nadzieję, że filmik się podobał. Chciałam Wam tylko dodać, że następny filmik, jaki planuję, to będzie Q&A, więc jeśli możecie, to błagam Was, zostawiajcie jakieś komentarze właśnie z pytaniami do mnie, bo jak nie będę miała żadnych komentarzy, żadnych pytań, to nie ruszę z tym filmikiem, a naprawdę chciałabym coś takiego zrobić. No i uważam, że na dzisiaj to tyle, więc do zobaczenia.